O, teraz się zaczęło rozpoczynanie.
No widzę właśnie.
Widzisz?
No faktycznie, gramy przeciwko dwóm innym.
No.
No a ty zaczynasz.
Nie, to nie jestem ja.
No tak, przecież my jesteśmy czerwoni.
Nie będzie. Teraz ty. <laughs> No nieźle zaczynasz.
No.
A czemu tak mało? Czemu tylko 18 minut, ty?
Nie wiem.
20 minut trwa.
No my mieliśmy godzinę.
Co on tego dubleta ciągle rzuca? Coś cheaty czuję.
Ale patrz, ten jakoś, nie wiem, w chuście czerwonej, tamten jakieś czarno-białe zdjęcie, a tu jeb, ja odbierający nuggetsa.
No. No bierz, bierz Dubaj. Musimy zająć plażę.
No właśnie chcę to zrobić.
O, bierz to, bierz, bierz.
Trzeba moce cygańskie odpalić.
Tak.
Kraków, Boże, jaka bieda. Dobra, oflaguję to. To nie trafię do Pekinu, co? A nie, patrz jak ten. Biorę.
Bierz, bierz.
I co? I Londyn, o.
Kurwa, jak ty żeś poszalał teraz.
Do żenady idziesz.
<laughs> Tak.
Kurde, plażę zajmie. Dupa.
Zawsze można wykupić.
Nie, plaży nie można kupić.
Nie?
Nie.
Kurwa, szkoda. No i mają całą ulicę, nie?
No. Monopol. Hamburg i Berlin. To jest nasz cel.
Co jest naszym celem? Nowy Jork i co?
Hamburg i Berlin.
No a nie, bo my mamy też nowy Las Vegas, Chicago i Nowego Jorku nam tylko brakuje.
No to tam.
MatraX jest blisko wygranej przez kupno czego? Wszystkich plaż?
No prawie wszystkie. Tylko to jedno nam zabrali. To już nie będzie tej wygranej.
Pomidorem w ciebie rzucił.
Coś za dobrze im idzie. No i Hamburg, nie? Ruszony przez ranę.
Lepiej by było, jakbyście wypruli z hajsu.
Tylko nie trafić do nikogo z nich jest. No to ty rzucasz. Jacob. O, Mistrzostwo Świata. Dawaj, gdzieś gdzie u nas będzie najwięcej.
Na Las Vegas.
To dawaj.
O. W końcu.
<laughs>
Oboje.
Jeszcze to do żenady trafia.
Dawaj mi hajs. Skubańca. Aha, nie, to ty. Kurwa.
150 trzeba lepszyć. O, masz podróż. To bierz do tego, do Nowego Jorku i wiesz.
No.
I kupujesz podatek.
No. Jeszcze ty dostałeś hajs?
Golden to kup chyba. Albo nie, bo nie mam nic stać go. Szansa jeszcze dostał, kurde. Jeszcze. A no. Nic ciekawego nie dostał. Idę do Rzymu, kurde. Odkupić to?
Możesz spróbować, gdy Mediolan tam tylko zostanie.
Odkupię. Tylko ja się teraz wywalę z hajsu. To nie mogę trafić do nikogo. Dawaj, kupuj.
Nie, mamy monopol.
Ta.
O, mamy drugi monopol.
<laughs> Dawaj. Wywalają przed... Nieciekawie. Uff, szansa. Detnij zasilanie. Do widzenia.
Na którym mi wyłączyłeś?
Lion wyłączyłem. Najbardziej wpływowe. <laughs> Dawaj, rzucaj tymi kostkami, Jacob.
Wenecja. Szkoda, że trochę dalej nie poszło. Nie?
No. Ty, nie widać, ile tam jest.
Ale masz jeszcze raz.
O, jeszcze raz mogę.
Masz jeszcze jeden rzut. No szansa, to już miał.
Podaruj swoje... Mogę zmienić? Nie, no dobra.
Nie, nie, nie.
Anuluj. Kurwa, ja muszę komuś podarować.
To coś do dupy. Nie wiem.
Dubaj wzięło.
Dubaj? Czemu? Aj. Już trudno.
A ja nie wybrałem żadnego miasta, czaisz? Ja kliknąłem anuluj, samo wybrało.
Mogłeś żenadę im oddać. Tak to jesteśmy w dupie teraz. Nie mam kasy, żeby tego ulepszać.
<laughs> Kurwa, skaczę se po swoich.
Jak wtedy. A mogłeś żenady nie ulepszać. Nieopłacalna jest.
Pamiętaj, zawsze to, co najmniej opłacalne, może przynieść bankruta wrogowi, nie?
Jeszcze widzę. Kurde, Pekin. Ja nie będę im tego odkupywał, bo
Bo się wyprujesz hajsu.
szkoda. No, nie będę tego kupował, nie opłaca mi się.
Dawaj, Mediolan. Kurwa.
Bo ona nie wyszła teraz z tej wyspy, nie wyjdzie. Dobra. Londyn. Dziękuję za pieniążki. No i Mediolan jest!
Mamy już trzeci monopol.
<laughs> Wygraliśmy.
Jej! <laughs> Tak się cygani, nie?
Tylko żeby nas teraz dupę nie walnęło, albo żeby nie trafili znowu na te same osoby.
Pierwszy ruch milionarę? Aha, tamten.
Tak.
I znowu jesteśmy czerwoni. Znaczy ty jesteś czerwony bardziej ode mnie.
Jestem różowym.
No ja jestem pomarańczą. Znowu się zaczyna tak samo, że Hongkong mają.
No.
No kurwa!
A tak.
To chuj, ty przejmij Szanghaj.
No. No nie, bo ja jestem na bezludnej wyspie. Ty przejmij Szanghaj. Ale flagę.
Ty przejmij Szanghaj.
Mogłeś flagę kupić. W początku.
Jak się kupuje?
No tam wybierasz ten pierwszy tier domowy. No, i oni teraz ci to zniszczą.
Bu. Ty, ale to było zajebiste. Przejmij Szanghaj, nie mogę, jestem na bezludnej wyspie. To ja przejmuję. Kurwa, co? Oj, nie podoba mi się ta gra. Czas cygańskie zmysły odpalić.
Się wydaje, że to nawet nie są gracze, tylko boty. Zobacz, cały czas skacze po tych polach dobrych.
No.
To jest ten. To są albo cheaty. Jak on mógł wyjść z bezludnej wyspy, nie rzucając dwóch tych?
Bo można wypłacić.
A wypłacił?
No. Zapłacił 200 koła. Teraz jeszcze Bali musimy przejąć.
Nie dam. Tak. On pewnie wyrzuci kostki i będzie miał Bali. No to niech na podatek trafi.
Kupił Kraków.
No ciągle szansa, nie? Kurde, jeszcze tam trafiłem. Dawaj, to jest ty. O, no wchodzę.
Chyba Sydney wezmę.
Sydney?
No.
A nie ten? Nie lepiej Las Vegas?
No nie wiem, jak będę miał Sydney, to mam całą ulicę już, nie? Kolor.
No ta, to jest jeden mono, a w sumie wtedy możesz jeszcze trafić, nie? Tutaj blisko.
No.
Boże, jak oni...
Za dużo dubli mają.
Tak.
W sumie tą plażę też trzeba by zająć. Może mi się uda. O, Paryż. Wciągaj.
Ściągnąłem.
No, nie możemy im dać. Przecież nie wiem, czy to nie są boty. I znów ta szansa. I co oni zrobią? Wybierz miasto, które można zniszczyć i zniszczyć i coś.
Paryż pewnie. Nie, Mediolan ci zniszczy.
No. Bo flaga jest, nie? Co to Pekin czy Lyon? Kraków? Ja pierdzielę.
Chuj, spróbuję. No, może być. Sęk w tym, że ja już nie mam kurwa hajsu tego złota, za które mogę wykupywać te. No to jeżeli miał więcej złota, to ja bym musiał kurwa zapłacić prawdziwym pieniądzem.
O.
Tak, on przecież kartę jeszcze miał.
No. Monopol wolny.
No.
Nie będę wpłacał.
Mhm.
Dzień dobry. Niech się zesra. Jakiś dublet, nie? Cały czas trafiają te... No i Las Vegas.
Które sprzedam? Może Kraków?
Nie. Kraków nie.
To który wybierz? No, czas mi się kończy.
Nie wiem, Pekin mi zabierz. Pekin.
No kurwa, nie zdążyłem. Ty, ale on wszedł na to Las Vegas, ale nie mają kupione.
Bo nie ma kasy.
No faktycznie, widzę. No, Dubaj.
No, Dubaj. Dobra. Dobra, niech będzie. Już to troszeczkę strat. No teraz ty. Postaw flagę.
Jak się stawia flagę?
To pierwsze pole to jest flaga.
Aha.
Ważne, żeby musieli to odkupić, nie?
Mhm.
Ciekawe co sprzeda. Żenadę? Lion. Teraz ty.
Nie no, kurwa, nie będę za pół miliona odkupywał, wypruję się z hajsu.
Płacę ci podwójnie. Musi coś sprzedać. <laughs> Co odda? Berlin, Hamburg, Żenadę, Chicago, Kraków. Kraków chyba.
No dobra, rzucamy i zobaczymy, co wyjdzie. W Paryżu chyba zrobię.
No więcej jest, nie? To Paryż. Nic nie mamy lepszego.
Trafił do siebie. A ty Bali przyjąłeś jeszcze?
No, przyjąłem, no.
Okej. Odkupywać za 560 koła?
Nie. Zostaw to. Zobaczymy, czy kupi. Gdzie ja mogę sobie pójść?
Na Lyon idź. Będziemy mieli drugi monopol.
To, ale Las Vegas by się przydało zabrać.
No co, leć na Las Vegas, zawsze może wyrzucisz trójkę, nie?
Las Vegas biorę. Zawsze mogę tam trafić, nie? No. Dobra, mogę sobie zapłacić tyle. No i mam jeszcze jeden rzut. Heh.
Wygrana.
Ale rzuciłem.
Bitch, please, kurwa, mamy monopol razy 3.
Dawaj.
Jest wygrana. Trzeci monopol, wygraliśmy.
Jeszcze nie.
Co? Jak nie?
A, wygraliśmy. Pyk.
<laughs> Tak się kurwa cygani. No jeszcze raz.